Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik przedłużka do bitów. Przedłużka do bitów od marki Dewalt. Jest to ciekawa alternatywa dla wszystkich osób, którzy potrzebują dość uniwersalnej przedłużki, na przykład gdy gdzieś trudno jest dostępne miejsce, a nie mamy na przykład przykładnicy kątowej. W takim właśnie przypadku przychodzi na pomoc ta przedłużka, która daje nam 20 stopni w każdą stronę, czyli 360 stopni, 20 stopni opcję właśnie przykręcania w ciasnych miejscach. To jest bardzo duży plus. Dzięki takiej przedłużce właśnie możemy ogarnąć różne awaryjne tematy. Do czego dążę? Już Wam pokazuję. Weźmiemy przykład, weźmiemy pierwszą lepszą zakrętarkę. Zobaczcie. Tak wygląda przedłużka na prosto. No i gdy będziemy na przykład chcieli coś przykręcić w ciasnym elemencie, a będziemy mieli u góry jakiś opór, to zobaczcie. No niestety mamy dość sporo tutaj odstępu, co nie? Ale dzięki zachowaniu właśnie kątowej 20 stopni, zobaczcie. Voila, zobaczcie, w jakim kącie jest zakrętarka, a w jakim kącie przedłużka. Mega, to jest naprawdę świetne rozwiązanie, zobaczcie. Więc co to oznacza, że nawet gdy będziemy coś chcieli przykręcić, gdzie mamy jakiegoś bita, przykręcić w oporowym miejscu, to dzięki właśnie zastosowaniu tej głowicy kątowej, zobaczcie, w tym momencie zobaczcie, mamy poziom, a w jakim mamy kącie zakrętarkę, czy tam wkrętarkę. Więc możemy naprawdę bardzo, bardzo blisko jakiegoś tam oporowego miejsca przykręcać. Tutaj mamy zaledwie 9 mm między czubkiem, środkiem bita, a końcem górnego pierścienia. 9 mm, więc naprawdę możemy w bardzo, ale to bardzo ograniczonych miejscach między powierzchnią górną lub boczną lub dolną, a właśnie elementem skręcanym. To jest naprawdę duży plus. Taka przedłużka nie kosztuje za wiele, a naprawdę moim zdaniem warto mieć w każdym asortymencie. Jeżeli nie chcemy przedłużki kątowej, pyk, zamykamy pierścień, tak jak ja przed chwilą to zrobiłem, zobaczcie. Tutaj mamy taką kuleczkę, która nam zwalnia, pyk, zakleszczamy i już, i mamy. Jeżeli chodzi o długość przedłużki, mamy tutaj 87 mm. Jeżeli chodzi o wagę, też jestem ciekaw, tak szczerze mówiąc, bo jej nie ważyłem, ale już Wam mówię, bez bita, bez niczego, sama przedłużka Stoj. 53 gramy. 53 gramy sama przedłużka waży, więc nie jest to dużo, ale przedłużka naprawdę jest bardzo dobrego wykonania. Jest, można powiedzieć, że cała ze stali. Zobaczcie, calutka. Mamy tutaj oczywiście magnes, bardzo dobry magnes. W środku fajnie te bity trzymają, nie wypadają, więc bardzo duży plus. Przedłużka do przeznaczeń udarowych. Zobaczcie, mamy tutaj fajnie wykonane całość. Jest ona jednolita. Jest to przedłużka ze strefą skrętną, więc tak jak mówiłem, możemy śmiało używać jej w zakrętarkach udarowych. Tyle jeżeli chodzi o temat takiej fajnej przedłużki. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie. Ja osobiście uważam, że koszt tej przedłużki nie jest naprawdę duży. Można kupić ją w zestawie, tam chyba 5 albo 6 bitów, który kosztuje zestaw około 44 zł, ale również możemy kupić ją osobno z jednym bitem, który koszt kosztuje około 30 zł. Więc my decydujemy, czy chcemy kupić sobie w zestawie, czy też nie, więc naprawdę spoko. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!